Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo Was serdecznie witam. Kolejny dzień naszego życia. Skoro wstaliśmy, możemy uwielbiać Boga i niech taki będzie ten dzień. Chcemy służyć Chrystusowi. Dzisiaj jest wyjaśnienie przypowieści o chwaście. Jak więc zbiera się chwast i spala ogniem, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle, pośle aniołów swoich, ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Jezus wyjaśnia tę przypowieść i to jest bardzo trudna przypowieść, dlatego, że Jezus mówi: nie wyrywajcie chwastów. I jak mamy się zachować? Przecież jak są chwasty, to na, chcemy je wyrywać. Co innego jest wyrywać chwasty z własnego serca, co innego jest dbać o siebie duchowo, a co innego wyciągać belkę z oka, czy drzazgę z oka swego brata, zostawiając belkę we własnym oku. I o to tutaj chodzi Jezusowi. On, pewne rzeczy nie będą czarno-białe w życiu. I nie zobaczymy tego czarno-biało, żeby oddzielić czarnych od białych. To się stanie, to, to co słyszymy w Ewangelii dzisiaj, na końcu. I to zrobi Chrystus. Tymczasem nasze życie jest pełne różnych szarości. Kto ma rację? Ten czy ten? Czasami to można wskazać i to jest możliwe, ale jest mnóstwo rzeczy pogmatwanych. Jak patrzymy na spory małżeńskie, to gdzie jest ta racja? I ci, i ci. Oczywiście są jakieś sprawy, które związane są z grzechem, ale mówię o takim zdrowym małżeństwie. Jest spór, raz trzeba tak dojść, raz tak, ustąpić trochę. I to jest to właśnie, że to nie jest takie jasne. Są różne zależności, w których jesteśmy, różne okoliczności, które coś sprawiły. Komuś jest ciężej w pracy, potem jest łatwiej w pracy, potem to przenosi do domu. Nie jest to wszystko czarno-białe. I tak samo jest z różnymi chwastami w naszym życiu. To nie są rzeczy bardzo często czarno-białe, więc trzeba gdzieś wytrzymać w cierpliwości, żeby znosić siebie nawzajem w miłości. Do tego jesteśmy wezwani. O tym właśnie mówi ta przypowieść. Znosić siebie nawzajem w miłości. I o tym też mówi święty Paweł, który doświadczał różnych trudów ze wspólnot. Znosić siebie nawzajem w miłości. Popatrzmy dzisiaj w taki sposób na nasze rodziny, naszych bliskich. Znosić siebie nawzajem w miłości. Myślę, że to jest możliwe. Pomódlmy się tym. Do tego Was bardzo zachęcam. I błogosławię Wam na cały piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech wasze serce płonie. Ogarnij mnie płomieniu. Tutaj możemy kliknąć poniżej, pomodlić się tym utworem, aby nam towarzyszył. Druga propozycja jest z boku. Miejcie cudowny dzień. Do zobaczenia.